Ze mną jest Szymon Rusin, przepiękne BMW, widowiskowe BMW z takim kierowcą na pokładzie. Jak się jedzie?
Bardzo dobrze. Wiesz, do chwilę potrzebowałem, żeby się rozkręcić, ale już jest lepiej. Już czuję ten feeling z powrotem w E36, także.
Piękna pogoda, również wielu kibiców na trasie. Jaki plan na drugą pętlę?
No, systematycznie troszkę przyspieszać, ale myślę, że takim w miarę spokojnym tempem do mety. To jest w sumie nasz pierwszy udział w HRSMP. Wcześniej w Mistrzostwach Polski się ścigaliśmy, także chciałbym ukończyć ten rajd, żeby tak dobrze zacząć ten cykl.
Jak Ci się podoba właśnie inauguracja startów w HRSMP i atmosfera w tym cyklu?
No właśnie szczególną uwagę zwrócił na atmosferę. Bardzo sympatyczni ludzie, bez takiej szczególnej napinki, spokojnie, przyjacielsko. Myślę, że atmosfera jest dużo fajniejsza niż rzeczywiście w RSMP. Także bardziej mi to odpowiada.
To powiem Ci jeszcze, że zainteresowanie kibiców tym cyklem jest również przeogromne i ono wzrasta.
Tak, myślę, że tutaj zmiana regulaminowa, że pozwolili autom do 2000 roku startować w tym cyklu, to myślę, że spowoduje bardzo duży przyrost samochodów, no i rozwój tego cyklu. Także myślę, że to była bardzo dobra decyzja, no bo te auta to już też takie youngtimery tak naprawdę i bardzo no, dobrze się je ogląda po prostu.
Zdecydowanie tak. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Super, dziękuję, do zobaczenia.